W tym roku wyjątkowo Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy pomaga Australijczykom w, w gaszeniu pożarów.
Witamy kolejnych wspaniałych gości. Szymon, zapraszamy również tutaj do mnie. Ja pokrótce przypomnę, co się u nas dzieje i jakiego rodzaju mamy stoiska. Po mojej prawej stronie mamy stoisko Los. Serdecznie zapraszam, mamy różnego rodzaju gadżety, książki podarowane przez naszych wspaniałych darczyńców. Są to kwiaty różnego rodzaju, drzewka, książeczki, gadżety, takie jak zegarki, wspaniała książeczka z podpisem, z autografem Anny Nasif, która również podarowała pierożka maskotkę. Przepiękna bombka wykonana metodą dekupaż, którą również można sobie tutaj wybrać. Zapraszam serdecznie. Wiem, że już jest po świętach, ale pamiętajmy, że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra przede wszystkim i przez święta, tak? Także zapraszam tutaj do naszego stoiska. Przez cały dzień odbywają się nasze wspaniałe licytacje. Już o drugiej za chwilkę odbędzie się licytacja czterogodzinnego rejsu jachtem po Zatoce Sydnejskiej dla sześciu osób, więc zapraszam na tą licytację. Pokrótce przejdziemy tutaj kawałeczek dalej. Mamy Siema Szama z naszymi wspaniałymi ciastkami, ciasteczkami. Można otrzymać kawę, herbatę, bezalkoholowe mojito. Mamy tego bardzo dużo, widzę, że cieszy się popularnością. Wszystkim życzę smacznego, zachęcam. Na zewnątrz, na werandzie znajduje się nasze Siema Kids, gdzie tam dziewczyny malują buzie, zajmują się naszymi e, dziećmi, puszczają również e, kolorowe bąbelki. Widzę, że tam się dzieje na zewnątrz. Jak również mamy Siema Foto, gdzie można zrobić sobie zdjęcie z logo WOŚP i otrzymać polary, polaroidowe zdjęcie na pamiątkę. Także dzieje się, dzieje i tutaj już za nami mamy również Siema Relaks, także również zapraszam wszystkich serdecznie, gdzie Jagoda masuje. Także jeśli ktoś się chce zapisać do kolejki, to zapraszam. Przy Siema Kids mamy Ilonkę, która robi zapisy, także tutaj na Siema Relaks jak najbardziej również serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Mamy dwa pięćset od Michała.
Dwa pięćset. Dwa, nie, brawa, naprawdę, słuchajcie, wielkie brawa, proszę.
Dwa i pół tysiąca dolarów.
Dwa i pół tysiąca.
Na bardzo szczytny cel, moi drodzy, przypominamy, że zbieramy dla ofiar pożaru w Australii tutaj dwa i pół tysiąca dolarów.
Dwa i pół tysiąca dolarów.
Brawo! Po raz pierwszy, czy ktoś da więcej?
Brawo, Michał.
dwa tysiące pięćset po raz drugi. Czy ktoś da dwa tysiące siedemset?
Przypomnę, rejs jachtem został podarowany przez Mateusza Jedruszka, właściciela firmy Perfect.
dwa tysiące pięćset po raz
Nikt nie przebije Michała?
ostatnia szansa. dwa tysiące pięćset po raz trzeci.
pięćset. Trzeci.
Sprzedane.
Sprzedane!
Wielkie brawa. Naprawdę wielkie brawa. Zapraszamy do zdjęcia.
Dzień dobry, witamy serdecznie z dwudziestego ósmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Sydney. Mamy godzinę piętnastą piętnaście, w tym momencie na scenie występ Teatru Fantazja, a, który, który gra miks spektakli. I za nami wiele licytacji, wiele, wiele występów. Między innymi sprzedaliśmy za dwa i pół tysiąca dolarów a, rejs jachtem po Zatoce Sydnejskiej. Przed nami jeszcze więcej atrakcji. Do godziny piętnastej na pewno uzbier-, na pewno uda nam się uzbierać jeszcze więcej środków na rzecz ratowania życia i zdrowia ofiar pożaru w Australii.
Dokładnie tak, do godziny siedemnastej tylko szybciutko sprostuję, także zapraszamy, jeżeli jeszcze nie jesteście z nami, zapraszamy tutaj, tutaj właśnie do nas. Ja tutaj chciałam przedstawić pana Grzegorza, który również podarował dla naszych strażaków kamerę i myślę, że o której więcej będzie w stanie powiedzieć.
To urządzenie, które podarowałem dla Straży Pożarnej w Australii, to nie jest tylko ode mnie, to jest od firmy A G Abyss Technology, a której współwłaścicielem jest też pan Artur Matuszczyk, który opracował ten cały system w ciągu ostatnich dziesięciu lat i teraz wprowadzamy to tutaj w Australii. I chciałbym powiedzieć, że jest to nasza taka mała cegiełka na pomoc tym strażakom tutaj, którzy walczą tak dzielnie niestety z tym kataklizmem. Wkrótce będziemy też instalować dwanaście takich detektorów w Blue Mountains, które nasza firma przekazała jako dotację dla tamtejszej społeczności. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Na pewno zostanie to przekazane właśnie tutaj strażakom w, w Australii.
My jako, my jako sztab WOŚP w Sydney zaangażujemy się w znalezienie jednostki Straży Pożarnej, które będziemy mogli to przekazać.
Dziękujemy.
Dziękujemy.